I siemka mordeczki, z tej strony jak zwykle AllMighter, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie poradnik do farmienia. Dużo osób mnie o to pytało, zarówno na streamie, w komentarzach po prostu pod YouTube'em, więc zdecydowałem się oczywiście od razu coś takiego zrobić. No i po prostu to będzie film, który mam nadzieję ułatwi wam wszystkim farmienie. Także bez dalszych wstępów przejdźmy do samego wideo. Okej, no więc zaczniemy od C S-owania pod towerem. To rzeczywiście zdaje się sprawiać największe problemy początkującym graczom, jeżeli chodzi o ten aspekt farmienia, tak? Więc tutaj e, najpierw się nim zajmiemy. Zobaczcie, że umieściłem tutaj no target dummy, żeby po prostu zatrzymywał minion, żeby po prostu zatrzymywał miniony, tak? Żeby nie biegły moje miniony, będą biegły tylko wrogie miniony, więc one oczywiście będą wbiegać pod towera przez to, że moich nie ma. No i tutaj będziemy mogli właśnie zobaczyć taki przykład po prostu farmienia pod towerem. No więc tak, pierwsza rzecz, jaką musimy pamiętać. Jeżeli chodzi o te przednie miniony, e, które mają więcej zdrowia, no to tower uderza je dwa razy i my je dobijamy jednym autoatakiem. Jeżeli chodzi natomiast o te tylne, sytuacja tu jest troszeczkę bardziej skomplikowana. Widzicie, one od dwóch tower shotów po prostu umrą, nie zostanie im ani trochę zdrowia. Jednocześnie przy rzuceniu tylko jednego tower shota, my nie będziemy w stanie dobić ich autoatakiem, jeżeli nie jesteśmy postacią, która ma bardzo dużo A D. W tym przypadku oczywiście nie jesteśmy. Co to oznacza? Zobaczcie, że tutaj będę stopniowo rzucał autoataki w momencie, w którym zostawiam jakiegoś z tych przednich minionów na dwa tower shoty. Jednocześnie oczywiście cały czas na nie patrzę, tak, żeby nie stracić żadnego z tych przednich, ale tutaj rzucam po jednym autoataku na tylne miniony, zobaczcie. I jeżeli tak zrobię, jeżeli każdego z tych minionów raz zautoatakuję, to będę w stanie wziąć je wszystkie. Tutaj używam Q, co prawda, no bo niestety jednego z nich byłoby mi ciężko wziąć. Więc użyłem jednego spella. A tak oczywiście stracić pięćdziesiąt many zdecydowanie jest warto. Mamy sześć minionów z pierwszego wave'a, mimo że wszystkie były brane pod towerem, co teoretycznie wydaje się trudnością. No i tutaj ok, podejście drugie, zobaczcie. Tower uderza, tower uderza, autoatak. Teraz powinienem zautoatakować jakiegoś miniona, ok? Teraz znowu uderzam, teraz jakiegoś miniona z tyłu. Teraz będzie tower shot, znowu uderzam i teraz powinienem wziąć po kolei wszystkie. Ok. Także tutaj oczywiście widzicie, że, że sprawa jest dość jasna. Tak, pokażemy jeszcze trzeciego wave'a, bo oczywiście trzeci wave jest o tyle odmienny od dwóch pozostałych, że jest w nim cannon minion, czyli oczywiście ten minion na armacie po prostu siedzący, tak? No i zobaczcie, że kiedy jest cannon minion, to oczywiście tower bije i jego i to jest cudowne, bo ja wtedy mam czas, żeby każdego z tych tylnych caster minionów zautoatakować sobie po razie. No i jak widzicie, bez problemu wtedy już bez żadnego użycia spela, bez niczego jesteśmy w stanie wziąć bardzo łatwo wszystkie C S-y. Więc to jest rzecz, do której musimy umieć się przygotować, czyli zanim wave wbiegnie pod naszego towera, my musimy mieć plan, musimy mieć ułożone w głowie, jak chcemy to rozegrać.
Musimy wiedzieć, że chcemy po prostu sprawić, żeby tym minionom przed nim nie stało się nic najlepiej, ale natomiast te tylne muszą dostać po autoataku, zanim najlepiej w ogóle wbiegną do towera, ale przede wszystkim po prostu zanim tower zacznie je rzeczywiście bić, bo inaczej nie będziemy w stanie ich wziąć, tak? Możemy wtedy starać się zrobić auto Q na, na L B, no ale oczywiście wtedy możemy wziąć tylko jednego z nich, bo Q ma cooldown. Pamiętamy, że Doran Ring oczywiście jest między innymi po to wzięty, że daje nam dodatkowe obrażenia na, na tych minionach, tak? O pięć tam podniesione. Więc tu oczywiście jest to istotne, jest to rzecz, która nam bardzo pomaga. Ok, także teraz postaramy się farmić, kiedy są nasze miniony. To jest trochę utrudniający aspekt, bo widzicie, nasze miniony zadają obrażenia. No i dlatego musimy się po prostu skupiać. Patrzymy, widzicie tego miniona? Skupiamy się na nim, po prostu patrzymy, jak szybko spada mu zdrowie. O, widzicie?
No, God!
Cannon Minion zaczął bić innego miniona. Bił przed chwilą innego, ale zmienił zdanie. Niestety, to się zdarza, trzeba na to uważać. Trzeba widzieć, kiedy nasz Cannon Minion się obróci i zacznie bić innego miniona, bo Cannon Minion bije oczywiście najwięcej. Więc tutaj wtedy zaczyna w innym tempie spadać zdrowie tego miniona. No i widzicie, jeżeli jesteśmy skupieni tylko na tym, to w zasadzie jest to proste. Oczywiście, że jest trudniej, kiedy pojawia się przeciwnik, co nie zmienia faktu, że w tej chwili farmiemy praktycznie bez użycia speli. Teraz użyję spela, bo tutaj miałem mały problem z trafieniem. Jednocześnie widzieliście, że rzuciłem autoatak, a minion w tym czasie umierał, więc zdecydowałem się użyć Q, tak? No tutaj jednego oczywiście sobie zmisowałem, zdarza się. No ale tak naprawdę poza tym jednym z wszystkich wave'ów mamy wzięte miniony wszystkie. Ilość golda z samej farmy w tej minucie jest po prostu niesamowita. A teraz chwilkę zaspałem, bo byłem zajęty gadaniem, więc, więc użyję sobie tutaj W. A, dobra. Kolejny aspekt, który powinniśmy poćwiczyć, to jest puszowanie, bo w tym momencie to, co robiliśmy, to last hitowanie najczęściej, zwłaszcza pod towerem, tak? Czyli zadawanie obrażeń minionom w taki sposób, żeby je tylko dobić. Czyli w momencie, w którym chcemy je zabić, to rzucamy tylko ostatni autoatak, tylko ten kończący. Dlaczego tylko ten kończący? Bo inne nie są potrzebne. Wszystkie inne nie dają nam pieniędzy. Zaautoatakowanie miniona, który ma pełne zdrowie, nie daje mi pieniądze. Zabicie miniona daje mi pieniądze. Teraz zrobimy co innego. Teraz puszujemy. Zobaczcie, że używam autoataków, mimo że miniony mają pełne zdrowie. Dlaczego to robię? Bo chcę je jak najszybciej doprowadzić do poziomu zdrowia, który jest niski. Zobaczcie, że najpierw dobiję te przednie miniony, użyję obszarowego W, żeby zgarnąć wszystkie te miniony. Dlatego obijałem je w równym czasie, nawiasem mówiąc. Dlatego nie było tak, że biłem jednego i zabrałem się za kolejnego, tylko wszystkie doprowadzałem do podobnego poziomu zdrowia, żeby wszystkie je dobić moim obszarowym spelem, jakim jest moje W, tak? To dość jasne, to dość oczywiste. Także tutaj po prostu polega to na tym, tutaj użyję Q, żeby zwiększyć obrażenia, e, polega to po prostu na tym, że kiedy chcemy puszować, to wykorzystujemy nasze spele obszarowo. Bez sensu byłoby rzucić obszarowy spell na dobicie jednego miniona po tym, jak jednego zabiliśmy autoatakami, co zajęło nam strasznie dużo czasu, tak? To, to jest marnowanie czasu. Zamiast tego doprowadźcie oba miniony do połowy zdrowia swoimi autoatakami i użyjcie obszarowego spela, żeby wyczyścić je. E, to jest puszowanie.
Kiedy chcemy e, grać pod towerem, najlepiej, albo na linii po prostu, kiedy przeciwnik jest żywy, my jesteśmy żywi, to najlepiej jest last hitować. Dlatego, że wtedy najprawdopodobniej on nas wepchnie pod naszą wieżę i naszemu junglerowi będzie dużo łatwiej zgankować, natomiast przeciwny jungler nie będzie miał jak zgankować, bo musieliby nas zdajwować. Więc to jest niesamowicie istotne, żeby tak rozgrywać swoim wave'em. Poza tym, kiedy last hitujemy, jak mogliście zauważyć w porównaniu do pushu, brałem wszystkie miniony. Kiedy pushuję, zdarza mi się czasem jakiegoś nie wziąć. Dlatego oczywiście last hitowanie jest po prostu prostsze. Last hitowanie zapewnia nam większą szansę na to, że zgarniemy jak najwięcej tych creepów, dlatego starajcie się zawsze last hitować, chyba że wasz przeciwnik zszedł z linii, wasz przeciwnik nie żyje. Wtedy to są takie sytuacje, które rzeczywiście wyglądają trochę inaczej, tak? W takich sytuacjach e, musimy jednak brać pod uwagę e, to, że chcemy, żeby przeciwnik stracił jak najwięcej. Zobaczcie, w takiej sytuacji ja mam dalej sześć żywych minionów i jednocześnie zabiłem sześć. Jeżeli wszystkie te miniony dobiegną pod tower przeciwnika, to tower zabije je bardzo szybko. Jeżeli przeciwnik nie zdąży dobiec w tym czasie, to nie tylko nie weźmie z nich w ogóle pieniędzy, co mu zdeniuje naprawdę dużo golda, bo w tej chwili z tych samych minionów e, mamy tutaj już, myślę, około stu golda. E, czy może nawet, nie no, myślę około stu golda, ale nie weźmie z nich expa. Nie wzięcie expa z całej fali albo trochę więcej, to jest naprawdę ogromna strata, to jest spokojnie pół levela, więc no tutaj musimy oczywiście mieć świadomość tego, że jeżeli przeciwnik się cofnął i my mu dopchamy linię, kontra kiedy mu nie dopchamy, to jest sto złotych, sto złota, które on posiada albo nie posiada i pół levela, które on posiada albo nie posiada. Zrobimy tak dwa razy albo nie zrobimy tego dwa razy podczas całego naszego laning phase'u. Ja mam cały level przewagi nad przeciwnikiem, mam szósty, on ma piąty, zabijam go, bo mam szósty. Mam R K, więc jestem dużo silniejszy. No i on ma już ponad dwieście golda straty w porównaniu do mnie, tak? Tylko biorąc pod uwagę aspekt puszowania, tylko tę jedną rzecz robiąc lepiej. Dlatego oczywiście mam nadzieję, że jesteście teraz świadomi, jak istotne to jest. Okej, no i zobaczmy sobie teraz matchup już normalny. O, taki typowy midlane'owy trochę, tak, gramy LeBlanc na Syndrę. I chodzi mi o to, żeby pokazać wam mniej więcej używanie obszarowych spelli, a także w ogóle generalną mechanikę farmienia. Jeżeli chodzi o early game, Syndra ma z pewnością dużo lepszy poke ode mnie, tak, jest w stanie Q na dużo większym dystansie niż ja czymkolwiek, zadać mi większe obrażenia niż ja bym jej chociażby z Q mojego zadał, tak. E, więc tutaj, no po pierwsze obydwoje autoatakujemy, ja staram się oczywiście unikać, bo mówię, ona ma przewagę, e, ale obydwoje autoatakujemy, żeby z drugiej strony nie wepchnęła mnie pod moją wieżę. Dobijam sobie wszystkie trzy miniony, użyłem do tego spela, to prawda, ale dzięki temu odwróciłem sytuację, tak? Teraz to w jej trochę stronę się pcha ta e, ten wave'ik, tak? No widzicie, tutaj musimy bardzo czujni być, żeby rzeczywiście nie dać się jej jakoś strasznie spoke'ować na tych wczesnych levelach. Widzę jednocześnie, że miniony umierają mniej więcej w tym samym czasie, więc myślę, że znowu zrobię to samo. Jednocześnie ją trafiając, to jest najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić. Jeżeli moim spellem, zwłaszcza na tak dużym cooldownie, ale przede wszystkim po prostu obszarowymi spellami, trafiamy jednocześnie i miniony, które chcemy zabić, które chcemy zabić, nie po prostu miniony, i przeciwnika, to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić. Bo po prostu użyliśmy spella, więc wiemy, że weźmiemy te creepy, jednocześnie, no oczywiście zadajemy damage, tak? No nie chodzi o to, że bardzo często gracze mają po prostu problem z wyborem, co zrobić. Czy lepiej użyć mojego combo w przeciwnika, czy w miniony i mieć więcej golda? No najlepiej jest oczywiście zrobić jedno i drugie, tak? Najlepiej jest mieć przeciwnika blisko miniona, który ma mało zdrowia i po prostu dzięki temu zabić i miniona, i zadać obrażenia. Teraz na przykład mamy trzeci, to mógłbym się pokusić normalnie o jakąś agresję, ale tutaj bardziej chcę, a, chcę wam pokazać samo farmienie. O, walnęło mi chain na, na creepa. No tak czy inaczej mówię, nie jest to na początku zdecydowanie jakiś korzystny matchup dla mnie. Okej, poczekamy chwilę i tu autoataczek. Okej. No i widzicie, tu na przykład minion ma mało zdrowia. Mógłbym chcieć zaraz tam użyć jakiegoś W, żeby jednocześnie e, chłopa uderzyć i sobie sfarmić creepy. Oczywiście, że dostanę za to trochę obrażeń, ale jestem na to gotowy, bo po prostu to jest matchup, który ja przegrywam. Zwróćcie też uwagę, że oczywiście powoli mojemu przeciwnikowi kończy się farma. Tego C S A nie wezmę, więc bez sensu się tu zatrzymałem, ale tu widzę, że brakuje jednego autoataku, tak? Tu auto i Q, tu chain, no i tego niestety autoatakiem nie wziąłem. No i mniej więcej w taki sposób musimy starać się farmić. Patrzcie, że mam więcej C S u na niekorzystnym matchupie. Oczywiście dostałem od niej bardzo dużo obrażeń, ale w tej chwili kończy jej się mana, mimo że ma jeszcze jeden stack na potce, czy raczej dlatego, że ma już tylko jeden. Użyłem spela, bo widzieliście, że leciał tower shot, tak? Już i musiałem użyć. Nie było innej opcji, żebym to wziął. Teraz nie mam W, dlatego ta Syndra tak trochę podchodzi, tak? Dlatego stara się coś na mnie zagrać. Zagram sobie chainem, żeby nie dostać tego Q. Zagrałem sobie bardziej zasięgowo. Mam więcej many od niej, więc mogę sobie na to pozwolić. Oczywiście najlepiej jest zagrać Q W, ale zagrałem tak, żeby wziąć miniony i jednocześnie zadać jej obrażenia, a Q rzuciłem właściwie tylko po to, żeby wystakować jej elektrodę, żeby były trzy odosobnione ataki. No i dokładnie w taki sposób chcemy grać, tak? Dzięki temu ja mam bardzo dużo C S u, naprawdę, jak na niekorzystny matchup to jest naprawdę giga wynik. Tutaj Syndra nie dobija tego kanona, więc stara się... O, i tutaj znowu widzicie, o, i teraz na przykład mogę się starać zabić, bo widzę, że popełniła błąd. No i fajnie. No i mniej więcej w taki sposób musimy starać się to rozgrywać, tak? I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ci pomogłem, że to ci trochę ułatwi, rozjaśni jakieś aspekty farmienia, a na razie daj znać, co myślisz w komentarzach. Dzięki i do następnego razu.